Hej, zapraszam na cały tydzień jedzenia. Dawno nie było, tak mi się wydaje. Rano tutaj organizuję sobie. Mam taką tygodniową rozpiskę, zapisuję, jakie przepisy chcę pokazać, zrobić. Codziennie rano robię sobie szklankę soku i później zabieram się za śniadanie. I uwaga, wyjątkowo na słono robię sobie omlet i wróciłam do jajek. Bardzo długo nie jadłam jajek, bo po prostu nie miałam ochoty. Mam taką dziwną relację z jajkami, że raz mi smakują, a raz są takie, nie, one są jednak dziwne. Ale teraz, nie wiem, wróciłam, tęskniłam za nimi i jem, wszystko jest okej. Dam sobie też chipsy z jarmużu na górę, które mi zostały. I jak zawsze wszystkie przepisy na dole, w opisie. To był akurat tydzień po powrocie z Paryża. Tutaj na obiad będziemy robić kotlety z fasoli czerwonej. Przepis na nie widziałam u Erin. Polecam jej kanał na YouTubie. Nagrywa całe tygodnie jedzenia, jest mega inspirująca, robi przepiękne rzeczy. A więc czerwona fasola, może być czarna, biała, ciecierzyca w sumie. Do tego trochę przecieru pomidorowego, musztardy, cebula, koperek. By wszystko się skleiło, ja daję siemię lniane. Jedną z ważniejszych przypraw jest kmin rzymski i dużo pieprzu. Daję też papryki słodkiej. Użyłam połowę puszki fasoli i wyszły mi 4. Do tego będzie sałatka, szpinak, rukola, kukurydza, czerwona kapusta. Wszystko, co mam zawsze w lodówce. I do tego taka fajna kasza, co pokazywałam na początku, z burakiem, jakaś nowa. Buraczki, jarmuż z piekarnika. Ja go robię tak, że daję na 100 stopni do piekarnika, trochę oliwy, sól, aż zrobi się chrupiący. Dam pestki dyni i tyle, gotowe. Była przepiękna pogoda. I chcę powiedzieć, że pomiędzy posiłkami jem dużo owoców. Nie pokazywałam wszystkiego, bo po prostu też miałam dużo roboty, ale tak chcę powiedzieć. Poszłam sobie na rower później, a wkręciłam się w rower, robię takie trasy, no 20 kilometrów max. Sprawia mi to bardzo dużo frajdy, ubieram sobie słuchawki i po prostu jadę przed siebie. Świetne uczucie. Każdy, kto jeździ na rowerze, rozumie mnie. Poszłam się kąpać, koniec. Dzień drugi, zaczynam od pisania w dzienniku. Pomaga mi to zrelaksować się i tak pozbierać myśli przed dniem. I oczywiście edytowanie, to co mi zajmuje najwięcej. Zaczynamy dzień od soku, różne kombinacje. W ogródku już mamy swoje owoce, czyli poziomki, poziomek zawsze mamy mnóstwo na ogródku. Agrest, czarna porzeczka, czerwona porzeczka. Tutaj przygotowałam dzień wcześniej pudding chia. Dodałam też odżywkę białkową z grochu i trochę nasion słonecznika, żeby się namoczyły. Miałam tu też jakiś taki wypasiony miód od mojej mamy, więc dodałam. Cynamon, Proporcje zawsze są tak, że w kubku 1/4 nasiony chia, 3/4 mleko i odstawiamy na całą noc do lodówki. Robiłam swoje masło orzechowe z orzechów laskowych. Daję się do piekarnika na 100 stopni, 150, 10 minut i z nich później schodzi ta pina. Znudziło mi się trochę masło orzechowe. Wiem, szok, bo dostałam ze współpracy taki słoik chyba 600 gram. Za bardzo się na niego cieszyłam i jadłam łyżką i dosłownie połowa zniknęła w ciągu tygodnia. Przejadłam się nim po prostu. Wolę teraz sobie zrobić jakieś inne, właśnie z orzechów brazylijskich, laskowych. Zrobiłam dżem z owoców i nasion chia, on tak super gęstnieje. Prażony kokos, pusta, czysta patelnia, kokos i się robi brązowy. Pudding chia, owocki, moje masło, poziomki. Miałam też jakieś pistacje, ten kokos i w ogóle jak go się robi, to w całym domu tak pachnie. Polecam, moje odkrycie. Na górę też daję trochę lawendy. Widziałam chyba na Pinterestie czy na TikToku. Daje taki super smak, aromat. Warto przetestować. Warto mieć otwartą głowę i próbować różnych rzeczy. Czemu nie? Wygląda przepięknie. To był dzień, kiedy akurat dodawałam filmik, owocki i tak dalej. Mój jarmuż jadłam. <laughs> Ja teraz mam tak właśnie, że przez wakacje robię sobie śniadanie, później jem jakiś chleb, mój żytni z masełkiem, owoce i potem taką obiadokolację. Bo jak jest ciepło, to nie chcę się aż tak gotować. Tutaj będę przygotowywała obiad na 2 dni. Ziemniaczki, bataty i zwykłe, po prostu do piekarnika, oliwa, przyprawy, 180 stopni. One muszą się trochę robić, 30 minut, dlatego robię sobie od razu więcej na 2 dni. W międzyczasie książka, akurat tutaj tą kończyłam. Później sobie do tych ziemniaków uznałam, że zrobię marchewkę na maśle i tak wróciłam do masła. Ja już się nie określam, czy jestem vegan, czy jestem wegetarianką. Ja po prostu uznałam, że nie ma co, po co się określać. Nie jest to potrzebne, ponieważ wszystkie jakieś restrykcje, kiedy sobie mówimy, nie mogę tego jeść, tego i tego, to uważam, że to wpływa na psychikę. Żeby mieć zdrową relację z jedzeniem, to nie wolno sobie niczego zabraniać. To jest jakby nasze życie. Czemu sobie robić w głowie jakieś zakazy? Najlepiej czujemy się, jak jesteśmy wolni, kochamy tą wolność, więc nie ograniczajmy się. Dziękuję. Zawsze wszyscy o tym mówią, ale to jest prawda. Słuchaj siebie i swojego ciała. I tak będzie najlepiej. Wieczorem szybki trening, chociaż w takie upały to da się nieźle spocić. Rano znowu dziennik, piszę sobie, za co jestem wdzięczna, afirmacje, to do, herbata, zioła z mojego ogródka, mięta.
Najlepsza rzecz na świecie. Sok znowu ulubiony. Dodałam też chlorelli, ale szczerze nie polecam. Ja kiedyś wkręciłam się w chlorellę i piłam codziennie. W ogóle miał być test, ale nie wyszło, ponieważ wypryszczyło mnie po niej. Moja cera wyglądała fatalnie. Wiem, że to jest po niej na 100%. Zrobimy tutaj dżem, tym razem truskawkowy. Moja mama codziennie przywozi koszyk truskawek. Został mi pudding chia. Dodałam sobie do niego matchę. Z ciekawości wyszedł kolor taki średni, bym powiedziała. W ogóle muszę upiec babeczki z matchą, bo widziałam fajny przepis. Do tego prażony kokos, jabłko, agrest, wiśnie, poziomki. Ja właśnie latem lubię takie lżejsze śniadania, tak jak zimą, jak były tygodnie jedzenia, jadłam owsianki, jakieś takie cięższe rzeczy. Jem sezonowo, to latem owoce. Myślę, że to jest takie naturalne, po prostu zimą potrzebujemy trochę więcej tkanki tłuszczowej, żeby się ogrzać, więc tak sobie magazynujemy to jedzonko, ale wiadomo, wszystko kwestia indywidualna, ja tak mam. I uwaga, przyznam się, oglądałam nowy sezon Too Hot to Handle, chlebek mój żytni z masłem orzechowym i dżemem truskawkowym, który mi został. Kolejna książka, którą zaczęłam czytać. Później wieczorem zrobiłam sobie najprostszą sałatkę, to co miałam w lodówce, ogórek kiszony, jakiś miks sałat, czerwona kapusta, buraki i te ziemniaczki. I poszłam na deskorolkę, to jest moje nowe odkrycie, moja nowa aktywność, można powiedzieć. Daje mi to takie poczucie spokoju, tak romantyzuję sobie moje życie. Był przepiękny zachód słońca. Jak wróciłam, to dalej oglądałam, ściągałam się trochę. Jak jest upał, to wolę robić aktywności na zewnątrz, a nie w tym cieple w domu na macie się pocić. Kolejny dzień deszcz i truskawki. Zrobiłam mus truskawkowy, po prostu zblendowałam je i miałam ochotę na owsiankę. Dodaję wody, mleka owsianego pół na pół i znowu matchę. Po prostu zaczęłam z nią dużo eksperymentować. Naoglądałam się jakichś zdjęć. Żeby owsianka była słodka, dodaję pół banana, takiego brązowego, czym ciemniejszy, tym lepszy. Ten mus truskawkowy mieszam razem z chia, zawsze daję na oko jakąś tak łyżkę. Jeżeli ktoś ma jeszcze jakiś pomysł na truskawki, wiem, że się już kończą, ale można mi podesłać. Moja lawenda, pistacje jeszcze. Tutaj ta zielona owsianka też wyglądała dosyć ciekawie, ale tak, kombinuję, kombinuję. Banan. Aha, i life update. Chciałabym powiedzieć, bo mówiłam, że stosuję post przerywany i stosowałam go bardzo długo. Jak byłam na wyjeździe we Francji, to z niego zrezygnowałam. Może kiedyś opowiem więcej, dlaczego zrezygnowałam, ale jednym z powodów było na przykład to, że rano nie mogłam sobie wypić herbaty z mlekiem albo herbaty z imbirem. I wiem, że to brzmi głupio, ale to jest taka jedna mała restrykcja, która już jest restrykcją. Więc tak, ale może rozwinę kiedyś to.
Tego dnia w ogóle przyjechała moja siostra, więc robiłam obiado kolację i też właśnie tutaj z tofu. Ona wracała późno do domu i chciałam z nią jeść kolację około 21, a nie o 18. Może kiedyś do tego wrócę, zobaczymy. Pamiętajmy, że dieta jest pod nas, a nie my pod dietę. Tutaj robię tak, zalewę do tofu. Oliwa taka ostra, trochę przecieru pomidorowego, musztarda chrzanowa. Robiliśmy tofu na ostro z papryką słodką. Czym dłużej leży, tym lepiej. Tutaj ugotowane ziemniaczki będę piekła. Najlepszy przepis. Oliwa, dużo soli. Trzeba też do wody, jak się gotują, dać dużo soli. Widziałam ten przepis kiedyś na TikToku i chyba w ogóle Kylie Jenner polajkowała i był taki mega viralowy przez to. Bazylia, oregano, papryka słodka i są najlepsze na świecie. 180 stopni, 20 minut. Będziemy robić szaszłyki, nie powiedziałam. I tutaj jeszcze przygotowuję oliwa, czosnek, zioła prowansalskie. Pokroiłam wszystkie warzywa, jakie chciałam. Cukinię, 3 kolory papryki, został mi też jakiś brokuł, pieczarka, cebula. Widziałam, że żeby nie spaliły się wykałaczki, to trzeba je namoczyć w wodzie. Nakładam wszystko, później oliwa na to. Wszystko do piekarnika, do tych ziemniaczków dokładam 180 stopni, 20 minut. Ważne jest, żeby warzywa były pokrojone na małe kawałki, żeby wszystko się zrobiło w tym samym czasie. Do tego jeszcze zrobiłam taką prostą sałatkę. To był obiad taki rodzinny, później już nic nie nagrywałam, spędziłam trochę czasu z moją siostrą. Kolejny dzień, zaczynamy od dziennika, zapisuję wszystkie moje myśli. Będę robiła swoją granolę z kaszą gryczaną. Widziałam gdzieś fajny przepis. Kaszę zalewam gorącą wodą, odstawiam na 10 minut, ale szczerze najlepiej ugotować i po prostu mieć ugotowaną taką turbomiękką. W międzyczasie soczek namoczona, ale lepiej ją ugotować, bo moja wyszła bardzo, bardzo chrupiąca, bo nie była aż tak miękka. Dodaję płatki owsiane. Tutaj tą granolę to wszystko róbcie na oko. Chciałam ją taką czekoladową, kakaową, więc kakao, cynamon, sól. Ja dodaję olej kokosowy. W sumie jestem ciekawa, czy byłoby można dodać masło roztopione i wtedy ta granola by była taka maślana. Muszę to wypróbować. Tutaj jest <laughs> właśnie mój słoik masła orzechowego, już prawie pusty. Dodaję łyżkę. Ona wyszła niesłodka, więc warto dodać miód albo syrop klonowy. Przyniosłam owoce z mojego ogródka i będziemy robić smoothie bowl. Ja jak kupuję dużo bananów, to je mrożę na małe kawałki, właśnie na lody i tak dalej. Dodałam tutaj też białko, truskawki i nie wyszła mi taka konsystencja, jaką chciałam. Jak na przykład widać na Instagramie, że ona jest taka gęsta, taka, wiecie, taki idealny smoothie bowl. I nie wiem, co robię złego, czy za długo blendowałam, czy za dużo dodałam płynu. Granola wyszła przepięknie, ale po prostu wyszła taka bardzo wodnista i nie wiem, co robić. Jak nie dodaję żadnego płynu, to ona się po prostu nie blenduje. Wiem, że ogląda mnie wiele ekspertów kulinarnych, więc proszę napisz, co robię źle, że nie wychodzi mi super idealna konsystencja gęsta.
Edytowanie, oczywiście, herbata, woda, później szłam na zakupy spożywcze, kupiłam mnóstwo owoców, spożywczaku, marchewki, pomarańcze, zrobiłam sobie miskę owoców, mój ukochany arbuz i jedzenie na trawie. I wieczorem będziemy robić falafel, widziałam przepis na Pinterestie, ciecierzyca, pietruszka, cebula z czosnkiem, wszystko blenduję, mój super blenderek, must have w kuchni do robienia wszystkiego, sól, pieprz, kminek rzymski, moje odkrycie, nowa przyprawa, siemię lniane, żeby wszystko się złączyło. W ogóle u mnie zawsze były takie przyprawy must have, papryka słodka, czosnek w proszku, sól, pieprz, oregano, bazylia. I teraz właśnie ten kminek doszedł. Ma bardzo specyficzny smak. Tutaj też robiłam fasolkę szparagową żółtą, ulubioną, przepis mojego taty, najlepszy na świecie, smak dzieciństwa, na maśle, z solą, pieprzem i z bułką tartą. Polecam, spróbuj, przepyszna. Teraz właśnie jest sezon na nią, ale szczerze byłam w sklepie i zobaczyłam, że kosztuje 20 zł chyba za kilogram. I miałam takie what? Nie wiem, czy to jest dużo. Wydaje mi się, że to jest dużo. I tutaj użyłam sobie jeszcze szpinak na dole, kasza gryczana, kapusta kiszona ze słoika, ogórek, cebula. Kocham cebulę. Tutaj te falafelki wyszły przepięknie, szczerze wyszły idealnie, przepyszne. Można też zrobić od razu więcej na parę dni. Wieczorem robiłam trening skalpel z Ewą, byłam bardzo zmęczona, bo było bardzo późno. Kolejny dzień, szósty, herbata. Tutaj mam zioła z mojego ogródka, miętę. Odkąd zaczęłam pić taką świeżą, to dopiero zaczęłam zwracać uwagę na smak <laughs> herbaty. I robimy tak, prażymy orzeszki laskowe i kokos na patelni. W ogóle tyle razy, ile spaliłam kokos, to szok. Uwaga, straciłam część materiału z tego dnia. Tutaj jest ugotowana gryczanka, po prostu kasza gryczana, która mi została, podgrzałam ją i zrobiłam taki a la mus, banan zblendowany z kakao, daktylami i mleko roślinne. I nigdy nie jadłam kaszy gryczanej rano, zawsze mi się kojarzyła z czymś na słono, a powiem, że jest bardzo dobra, ale muszę spróbować ją ugotować na mleku, a nie taką, wiecie, już zrobioną, odgrzewać. Tutaj później edytowałam, było przepięknie, mango, czerwona porzeczka. I upiekłam tartę, jedną taką malutką, a jedną taką ogromną, ale nie wyszedł przepis, kompletny fail. Zamiast kremu patissier zrobiłam krem budyniowy i jakby to wszystko pływało. Uczymy się na błędach. Tutaj właśnie też straciłam część materiału, ale robiłam sos pomidorowy, oliwa, trochę czosnku, na to puszkę pomidorów, passatę, oregano, sól, pieprz, suszone pomidory w przyprawie. Zblendowałam tofu ze solą i z wodą po makaronie. W ogóle zostawcie zawsze sobie wodę z makaronu, bo to się przydaje, jak się robi sos za gęsty.
A zainspirowałam się Pinterestem. Jest taki makaron, różowa pasta, tylko tam chyba używa się fety, sera. I tu się właśnie nagrało, później wrzuciłam makaron. Tutaj na patelni obok sobie zrobiłam resztki z lodówki, które musiałam zużyć, czyli pieczarki, papryka, cebula, makaron. I ten sos wychodzi taki super kremowy. Jeżeli ktoś też nie lubi tofu, to polecam spróbować w taki sposób, bo można fajnie dodać białko do posiłku. Mojej siostrze bardzo, bardzo smakował, bo właśnie gotowałam dla niej też tego dnia. Wieczorem poszłam sobie na deskorolkę i miałam jakiś super dobry humor i zrobiłam sobie małą imprezkę. Ja jestem night person i w nocy uwielbiam tańczyć. Rano, ostatni dzień, przepięknie. Zaczęłam robić z czarnej herbaty zimny napar. To jest po prostu, że zalewam torebkę herbaty zimną wodą i daję do lodówki na całą noc. Mleko roślinne jest to taka moja dawka kofeiny na dzień. Ja nie potrafię pić kawy, mi się od razu ręce trzęsą, serce bije, tak samo jak zjem cukier, mam to samo, od razu tak reaguję. Tego dnia było dużo załatwiania, bo jechałam na szczepienie na tężca, chyba tak to się odmienia. W drodze weszłyśmy do naszej ulubionej piekarni, po chlebek żytni, pieczywo, tutaj sok, dałam też rabarbar, ale ten rabarbar to bardziej przeszedł przez tą sokowirówkę i mało dał soku. Tutaj trochę zaczął mi się stres, ponieważ rekrutacja na studia, no musiałam dużo ogarniać, dużo siedzenia przy kompie, czytania. Robiłam śniadaniu deser, można tak powiedzieć, dla mnie i dla mamy. Został mi rabarbar, chciałam go zużyć. Właśnie nie mam pomysłu za bardzo, co z nim zrobić. Chyba najlepiej kompot ugotować. I będę robiła mleczko daktylowe. Daktyle świeże, w ogóle znalazłam je, pierwszy raz znalazłam świeże daktyle w supermarkecie, w Aldi były, dychę kosztowały, więc myślę, że całkiem spoko. I o Boże, ten deser był przepyszny. Był turbo słodki, ostrzegam, ale myślę, że to takie właśnie mleczko daktylowe było w ogóle takie mega puszyste, takie trochę jak śmietanka. I myślę, że to jest fajne, można też do owsianki dodawać albo na naleśniki. Tutaj kroję owocki. Moja mama nie przepada za słodkim, tak mi się wydaje. Za słodkim, a bardzo jej smakowało, chociaż mamy kompletnie odmienne gusta, jeżeli chodzi o jedzenie. Tutaj, żeby wyrównać tą słodycz, użyłam takiego sojowego jogurtu i powiem, że jest bardzo dobry i całkiem smaczny, tylko trochę mnie po nim boli brzuch, bo wiadomo, ludzie, ja uważam, że nie trawią soi i nie wiem, czy to jest jakoś udowodnione, więc ja ogólnie unikam takich zamienników nabiału. Nie uważam, że to jest coś niezbędnego. Super, że jest taka alternatywa dla kogoś, kto nie umie sobie wyobrazić życia bez nabiału. Fajny to jest dodatek, wiadomo, białko. Nie mam zawsze takiego parcia, że muszę mieć jogurt sojowy w domu. Pojechałam do okulisty i uwaga, moja wada się tak pogorszyła z minus 0,75 na minus 1,5 i minus 1,25. Przywiozłam też w ogóle bazylię od taty, dostałam i owocki. Bardzo się stresowałam rekrutacją i widać mój pokój, to był jeden wielki bałagan.
Uznajmy, u mnie to był bałagan. Mama w ogóle robi jakąś zumbę w pokoju. <laughs> Czekałam na moją siostrę. Ona kocha makaron, ja kocham makaron, więc znowu pasta. Chciałam wykorzystać tą bazylię, więc robimy alla pesto. Oliwa, czosnek, bazylia, sól, pieprz. Odrobinę wody też dodałam, pestki dyni, tofu, pół takiego bloku i dodaję też płatki drożdżowe, ponieważ chciałam przekonać moją siostrę do nich. Ona, ale nie jest, próbowała i nie jest przekonana. Tak, można to fajnie przemycić, ale bo to niby jest zamiennik parmezanu, w ogóle płatki drożdżowe mają wszystkie witaminy z grupy B. Ostatnio na profilu Roślinna Baza był cały post o tym i tak szczerze nie wiedziałam, ale wiadomo, to są takie pierdoły, nie uważam, że to jest jakiś must have, tylko dodatek. Dieta roślinna to jest najtańsza dieta, jaka istnieje. Makaron wyszedł w takim kolorze miętowym przez tą bazylię. Ale tak, dodałam później świeży szpinak i pomidorki, które wcześniej usmażyłam na patelni. Polecam zrobić taki makaron, bo wystarczy jakiś sos, tofu, zblendować to razem i gotowe. Tu jeszcze dodałam oliwy z oliwek, tofu gęstnieje, więc dodałam jeszcze przycieru pomidorowego i też kolor się zrobił taki lepszy, a nie <laughs> miętowy. Ja zawsze sobie do makaronu robię jakąś taką sałatkę, tu miałam też czarne oliwki. Zjadłam kolację właśnie z moją siostrą, spędziłyśmy trochę czasu, pogadałyśmy, później robiłam trening. Ja robię chociaż 10-20 minut. I tak, to by było na tyle. Dziękuję Ci za oglądanie. Jeżeli odtworzysz jakiś przepis, możesz oznaczyć mnie na Sara Jedzonko. Ja Ci mówię, zrób makaron, zrób falafelki, zrób kotlety z czarnej fasoli, czerwonej fasoli. Korzystaj z owoców, z warzyw, to co jest sezonowo, później tego nie będzie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Nie zapomnij polubić filmu, zasubskrybować. Mam nadzieję, że chociaż trochę Cię zainspirowałam moją miłością do gotowania. Kocham gotować. I tak, widzimy się za niedługo. Dziękuję Ci. Pa, pa.